Ja tak naprawdę nie mówię od siebie, bo nawet jak ja nieraz mówię, że teraz mówię ja, czy też ja mówię od siebie, czy też to mój komentarz, to tak naprawdę nie jest to mój komentarz, ja nie mówię od siebie, ja niczego tutaj nie mówię od siebie, ja jestem tylko takim przekaźnikiem. Wszystko, co ja wiem, pochodzi ze źródeł, z których ja się uczę po prostu już od lat. I dlatego tej wiedzy trochę się nagromadziło. Jest bardzo wiele rzeczy z tej wiedzy, które pamiętam. I na przykład kiedy temat nawiązuje do jakiegoś tam aspektu, czasem mi się po prostu przypominają jakieś tam informacje, które gdzieś tam kiedyś usłyszałem na jakimś wykładzie jakiegoś kabalisty albo przeczytałem w jakiejś książce czy źródle. Jest wiele takich informacji, których nie pamiętam, takich jest na pewno dużo więcej. One po prostu gdzieś tam zaginęły, bo żaden człowiek nie jest w stanie spamiętać tych wszystkich informacji. To jest ogrom informacji. Nawet tych, które ja zdobywałem przez te kilka lat, czy tam już nie wiem ile tam już jest, musiałbym policzyć. A nie mówiąc już o informacjach, które gromadzą mędrcy naprawdę na wysokim poziomie, którzy przez wiele, wiele lat się uczą. To jest po prostu ogrom. Niektórzy z nich mają pamięć niesamowitą, potrafią przytaczać fragmenty z Talmudu, z pism. No i mi się też czasem zdarza, że ja coś tam sobie przypominam. I czasami też się zdarza, że od siebie po prostu ze swoich własnych doświadczeń, odczuć, jakichś przemyśleń coś dodaję, ale tak naprawdę te moje doświadczenia, przemyślenia i odczucia, one również pochodzą z całej tej wiedzy i z tego wszystkiego, co ja się uczę i doświadczam przez te lata zajmowania się kabałą. Tak więc to wszystko tak naprawdę to nie jest moja wiedza, to jest wiedza moich nauczycieli, a oni z kolei, jakby się ich zapytać, to z pewnością powiedzą, że to nie jest ich wiedza, tylko ich nauczycieli i to tak aż do Moszei, aż do samego Stwórcy i tak naprawdę to jest jego wiedza. To jest jego wiedza, on ją ma, on ją przekazuje, a my jesteśmy częścią jego i także to jest wszystko w zamkniętym, to jest wszystko jego, <laughs> włącznie z nami. I nawet jeżeli ktoś uczy się wiele lat kabały i ma dużo tych informacji, bo można mieć naprawdę dużo informacji dotyczących struktury tego świata, jak to wszystko funkcjonuje, rozumieć wiele różnych rzeczy, których normalnie ludzie nie rozumieją. Tutaj, zwłaszcza w środowiskach, w których my żyjemy, Ta wiedza Tory, ona jest po prostu gdzieś tam za zasłonami, nikt jej nie zna tutaj, nikt jej nie rozpowszechnia, a z kolei inna wiedza nie sięga aż tak głęboko jak wiedza Tory. Mędrcy w swoich komentarzach, jeżeli by je wszystkie zebrać, to tam jest praktycznie wszystko. Absolutnie wszystko. Począwszy od tego, w jaki sposób człowiek powinien obcinać paznokcie, cały ten proces, czy włosy, czy jak się powinien ubierać, jak jeść, co jeść, kiedy jeść, jak się kąpać. Jest dużo, bardzo dużo różnych informacji, które tak naprawdę mogłyby, gdyby były przekazane ludziom, zmienić ich życie, totalnie odwrócić do góry nogami. Nawet proste rzeczy dotyczące codziennego naszego życia, postępowania, jedzenia, picia, higieny, różnego rodzaju kontaktów na przykład z ludźmi, z bliskimi, w jaki sposób można te kontakty poprawić, naprawić. W księgach kabalistów jest po prostu wszystko. Począwszy od tych najdrobniejszych rzeczy, a skończywszy na tych najbardziej głębokich duchowych doświadczeniach pracy duchowej człowieka, modlitwach. Tam jest wszystko. No niestety ja nie jestem jakimś tam, broń Boże, mściwy, nikomu za złe nie chciałbym mieć, ale tak naprawdę to myślę, że Kościół chrześcijański, ci wszyscy ojcowie Kościoła, ci wszyscy biskupi, kardynałowie, jacyś tam teologowie, moim zdaniem oni powinni się po prostu smażyć w piekle za to, co zrobili ludziom. Oni po prostu przejęli, bo oni przejęli od Jeszua całą mądrość Tory. On wyraźnie powiedział: nie myślcie, że przyszedłem znieść prawo albo proroków, ja przyszedłem je wypełnić, dopóki niebo i ziemia nie przeminą, ani jedna kreska, ani jedna jota i tak dalej. Nie zostanie, nie może być zmieniona w Torze. On to wyraźnie powiedział. I cały świat chrześcijański przejął jego wiedzę, jego przekaz. A jednocześnie co zrobił? Po prostu, można powiedzieć, pogniótł i wyrzucił do kosza tysiące ksiąg, które przekazują ogromną wiedzę i komentarze do Tory. Po prostu wrzucone zostały do kosza. Nawet włącznie z Torą, którą uznano za jakiś tam stary testament, który już jest taki, coś to tam kiedyś ktoś napisał, ale to już jest nieaktualne. My wam tutaj dajemy aktualne 4 Ewangelie, tylko tego. Słuchajcie i się uczcie. No ta reszta to nieważne jest. I do tych Ewangelii dołożyli jakieś tam traktaty teologiczne, i jakiś tam święty Tomasz, święty Augustyn, ja nawet trochę czytałem kiedyś tam swojego czasu ich wywody.
Dołożyli różnych rzeczy, również mądrych. Również mądrych, również głębokich, tego nie można im odmówić, ale to nie jest ta głębokość, do której sięgają komentarze do Tory mędrców żydowskich. A jest tego naprawdę dużo, to są setki tysięcy pozycji, niektóre z nich wielotomowe. Wszystkie możliwe aspekty Tory są tam analizowane, przekazywane ludziom. No wszystkie to może przesadziłem, bo Tora jest nieskończona, ale no naprawdę jest tego niesamowity ogrom. I ktoś, kto się uczy przez ileś tam lat, po prostu coś tam z tego ogromu zawsze uszczknie i ma tą wiedzę. Ale właśnie do czego zmierzam, bo od tego zacząłem, to nie jest moja wiedza, ani żadnego innego, który ją zgłębia. To jest wiedza Stwórcy. I dlatego jeżeli ktoś uczy się i nawet przekazuje tą wiedzę, nam się bardzo często zdarza, ja myślę, że każdemu się tak może zdarzyć. Mi się zdarza takie coś, że rozmawiam z człowiekiem, który w ogóle nie wie, że ja się tym zajmuję, nie wie, skąd pochodzi moja wiedza i na przykład ma jakiś problem, ja mu coś tam doradzę. Powiem mu, zwróć uwagę na to, albo spróbuj zrobić tak. I no, wydawałoby się, że powinienem być dumny z siebie, że ja taką wiedzę mam, ja temu człowiekowi coś tam podpowiedziałem, może to mu pomoże. Nie należy się tym chełpić, broń Boże. Trzeba być skromnym w tej kwestii, bo to nie jest moja wiedza. Ja ją otrzymałem w całości. Chochmat ha-Kabbalah, wiedza otrzymana, jedno ze znaczeń tego określenia. I zawsze trzeba się pilnować, żeby być właśnie skromnym w tej kwestii. To jest wiedza mędrców, wiedza nauczycieli i wiedza od samego Stwórcy pochodząca.